A bałaś się przejąć pieczarkarnię? 4 lata temu?
Wiesz co, to był taki moment, że tata do mnie powiedział, że ty tam masz tylko siedzieć. Ty nic nie będziesz musiała robić, ty masz tylko tam być. No i ja tak uwierzyłam, ale po 2 <laughs> miesiącach było naprawdę grubo, że ja musiałam się po prostu wszystkiego nauczyć, w ogóle wejść w te tajniki, jak funkcjonuje pieczarkarnia, bo były takie propozycje, że Kamila, idź sobie do pieczarkarni, zobacz, jak to wszystko funkcjonuje. A tata mówił, że nie, ty nie musisz, ty tego nie będziesz robiła, nie? No i przez pierwsze pół roku to ja naprawdę płakałam. Płakałam bardzo, bo dla mnie to był ogromny wysiłek. Ja mało tego, że wtedy prowadziłam pieczarkarnię, to prowadziłam rodzicom jeszcze transport międzynarodowy i krajowy, prowadziłam jeszcze księgowość w biurze, więc nawał tych obowiązków po prostu mnie przytłoczył w pewnym momencie i dopiero po jakimś czasie zdecydowałam się po prostu od pewnych rzeczy zrezygnować, poświęcić się pieczarkarni. I jakoś później jakoś to zaczęło iść i tak naprawdę dzisiaj czasami się zastanawiałam, jak ja wtedy dałam radę, bo naprawdę podziwiam siebie wtedy, bo teraz na przykład bym chyba odpuściła.
Okej, a jakie masz obowiązki w pieczarkarni? Bo wszyscy myślą, że wiesz, że ty tam nic nie robisz, nie?
No tak.
A czym się zajmuje właściciel pieczarkarni?
Wiesz co, ja na przykład zarządzam ludźmi w pieczarkarni, bo mogłabym zatrudnić kolejną panią, która by mi tam ogarniała, ale po prostu nie chcę, bo ja chcę ciągle czuć, że mam tam kontrolę, tak?
Mhm.
Bo w tej chwili to na przykład muszę z każdym coś tam porozmawiać i wiem, co się dzieje, a jakbym zatrudniła brygadzistkę, no to zdaje się tylko na opinię jej, tak? I ona, wiadomo, jak to pracownik, jednych równo traktuje, drugich nierówno, a ja muszę wszystkich równo traktować. Więc przede wszystkim zarządzanie ludźmi i technologia. Technologia, żeby po prostu dopilnować wszystko, aby ta pieczarka urosła. I to są takie, no już pomijając kwestie biurowe, tak, ale technologia i zarządzanie ludźmi, no to jest duże wyzwanie, bo ja przede wszystkim wkroczyłam w pieczarkarnię, gdzie nie miałam zielonego pojęcia o zarządzaniu ludźmi. I musiałam po prostu sama do tego wszystkiego się nauczyć i dojść do tego.
A ile osób dla ciebie pracuje?
Ponad 40.
O, okej.
No. Więc to jest duża odpowiedzialność, tak, żeby ci ludzie, bo w pieczarkarni jest tak, że jeśli dzisiaj coś popsuję, to jutro już tego nie naprawię. Przy uprawie.
A że w sensie, że jak to? A, okej, dobra, kumam. Że że to cykl.
No, że jak coś... Tak, to jest cykl.
I domino. Wszystko musi się zgadzać.
Tak, zgadzać.
Okej, a gdzie wysyłasz te pieczarki?
Wiesz co, mam stałego odbiorcę, który po prostu, któremu oddaję. Sprzedaję te pieczarki, tak? I to też właśnie nie szukam promocji, bo...
<laughs> To też była plotka.
<laughs> Tak, właśnie widzisz, powoli się wszystko przypomina, jak rozmawiamy. Wiesz, pieczarkarnia nie potrzebuje promocji, no bo tam miesięcznie jest tyle ton, że to nie jest jak sklep, nie wiem, odzieżowy na przykład, dajmy na to, że każdy klient jest dobry, bo chociaż aby bluzkę sprzedać, tak? No, gdybym miała sprzedawać pieczarki po kilogramie, to ja bym <laughs> chyba no, nie wyrobiła, tak? No więc tu no w ogóle to już wtedy nie miałabym na nic czasu, więc tak naprawdę no tutaj to trzeba no duże, duże firmy do tego.
Bardzo zajęta byś była. A planujesz rozbudowę?
Ja tam. <laughs>
A że nie planujesz, czy nie chcesz mówić?
Znaczy nie chcę mówić, tak, czy planuję, czy nie planuję, no bo no nie potrzebuję tego, tak. Zostawiam to dla siebie.
A był taki moment, że musiałaś cały sort wyrzucić?
Nie, całe szczęście nie miałam.
A jakieś takie większe straty?
Nie, nie, naprawdę. Jakoś ja mam szczęście w tym wszystkim, że jakoś tak wszystko mi się udaje. Wiesz, są wiadomo lepsze i gorsze momenty, ale ja nie jestem taką osobą, która, wiesz, tam się przejmuje, że ojeju, coś tam tutaj nie poszło, czy nie wiem, grzyb mi przeklasyfikowali, bo to też wszystko. Pieczarka ma na przykład, nie wiem, klasy, tak? Jest lepsza, gorsza i najgorsza na przykład, dajmy na to.
Mhm.
Że, nie wiem, grzyb jest przeklasyfikowany, czy jakiś tam, bo też zdarzają się choroby na pieczarkarni. Jak wejdą choroby, no to już jest większy problem. No ale to wszystko jest do zrobienia, tak? Więc
A czy nie chciałabyś poszerzyć swoją uprawę o jakieś inne grzyby?
<laughs> nie, nie, tutaj naprawdę mi to sama nauka to naprawdę zajęła mi bardzo dużo pracy i czasu, więc zostaję przy tym.
A może jakieś kwiatki <laughs> nielegalne?
Nie, nie, naprawdę, nie, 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 no co ty zwariowałeś?
<laughs> Masz opcję, nie?
Ja wiem, że teren tutaj jest dobry, ale nie, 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 nie.
Ale pasowałoby, nie? Na uboczu.
No, bo <laughs> zapraszam, masz pole, <laughs> tak.
<laughs> Czyli ja mogę, dobra. Mam pomysł na...
Ale bierz to na siebie.
No dobra, dogadamy się. Pół na pół. Moja droga...
Nie, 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 nie. <laughs> Ja się w to nie wrabiam.
<laughs> Pogadamy za kamerą. <laughs>